Cześć, z tej strony Paweł Gollus. Dzisiaj rozwiejemy 5 najpopularniejszych mitów na temat toksyny botulinowej. Jeśli zastanawiasz się, czy wykonać ten zabieg, masz pewne obawy, czy on na przykład jest bezpieczny, oglądaj ten film do końca, wszystko Ci wyjaśnię. Mit numer 1. Toksyna botulinowa powoduje sztuczny, zamrożony efekt. Jest to nieprawda, ponieważ prawidłowo wykonany zabieg daje efekt odświeżenia, odmłodzenia i osobie postronnej tak naprawdę ciężko dokładnie powiedzieć, co było robione. Twoja twarz wydaje się świeższa, bardziej wypoczęta, młodsza, zlikwidowane są zmarszczki, ale nie powoduje to, że sprawia ona wrażenie zamrożonej czy sztucznie wyglądającej. Toksynę najczęściej wykonujemy na górne piętro twarzy i po prostu te zmarszczki na czole, poziome bruzdy, które pojawiają się z wiekiem, czy pionowe bruzdy w obrębie lwiej zmarszczki, czy zmarszczki na zewnątrz oka są po prostu mniej widoczne, skóra się wygładza w tym miejscu. Mit numer 2. Toksyna botulinowa jest toksyczna, niebezpieczna, trująca. Mogłoby to wydawać się logiczne, przecież sama nazwa wskazuje na to, że jest to toksyna. Natomiast wynika to z tego, że ona została w taki sposób odkryta i nazwana toksyną. Natomiast dawki stosowane w medycynie estetycznej nie są tak duże, aby wywołały efekt toksyczny. Aby toksyna botulinowa wykazała jakieś niebezpieczne reakcje dla organizmu, należałoby podać około 50 ampułek tego leku, bo oczywiście jest to lek dostępny tylko na receptę dla lekarzy. Wymagałoby to więc podania około 50 ampułek tego leku, a w medycynie estetycznej najczęściej przy jednym zabiegu stosujemy jedną taką ampułkę. Więc toksyna stosowana w medycynie estetycznej jest zupełnie bezpieczna. Tak jak się mówi, że to dawka czyni truciznę, tak samo jest w przypadku tego leku, jak i wszystkich innych leków. Jeśli by bardzo popularny paracetamol podać w większych ilościach, on również wywołałby zatrucie, a nikt nie uważa, że paracetamol to jest trucizna. Mit numer 3. Raz wykonany zabieg z toksyną botulinową należy powtarzać do końca życia. Jest to nieprawda. Możesz wykonać toksynę tylko raz w życiu i potem już nigdy nie wracać do tego zabiegu. Nawet jeśli wykonasz botoks raz, to po tym jednym razie już Twoja skóra będzie lepiej wyglądać. W praktyce bardzo dużo osób oczywiście wykonuje ten zabieg na próbę, aby sprawdzić, czy on będzie mi pasować, czy ja się będę dobrze czuć po wykonaniu tego zabiegu.
Czy wiesz, jaki jest odsetek osób, które potem rezygnują po pierwszym wykonaniu takiego zabiegu z jego powtarzania? Ten odsetek jest bardzo niski. Zazwyczaj, jeśli ktoś chociaż raz na próbę wykona zabieg z toksyną, to do tego zabiegu wraca prędzej czy później, ponieważ tak naprawdę w medycynie estetycznej nie ma żadnego lepszego zabiegu, który tak skutecznie niweluje zmarszczki w obrębie górnej części twarzy. Mit numer 4. Toksyna botulinowa jest tylko dla dojrzałych pacjentów lub dla osób starszych. Jest to oczywiście nieprawda. Coraz częściej ten zabieg wybierany jest przez osoby w okolicach 30, po 30, raczej po 30 roku życia. W tym wieku często wykonywany on jest profilaktycznie. Jest to bardzo dobra profilaktyka przeciwstarzeniowa. W sytuacji, kiedy rzeczywiście ktoś ma już bardzo zaawansowane procesy starzeniowe i te zmarszczki są bardzo widoczne, ta skóra jest bardzo wiotka, wtedy już nie zawsze tak naprawdę można bezpiecznie ten zabieg wykonać, ponieważ w sytuacji, kiedy na przykład mamy bardzo utrwalone zmarszczki w obrębie górnego piętra twarzy, na czole i towarzyszą temu opadające, nisko położone brwi plus na przykład występuje wiotkość skóry powiek górnych, czyli są to wskazania do plastyki powiek. W takiej sytuacji toksyna najczęściej nie może być już bezpiecznie wykonana w obrębie czoła, ponieważ nie pomoże poprawić wyglądu, a wręcz niekorzystnie wpłynie, bo może spowodować obniżenie brwi. Mit numer 5. Botoks wypełnia zmarszczki. Bardzo często mówi się zbotoksowane usta. W zdecydowanej większości przypadków te usta nie są zbotoksowane, ponieważ powiększone usta są po zabiegu modelowania ich kwasem hialuronowym, a nie toksyną botulinową. Toksynę botulinową również oczywiście możemy podawać w obrębie ust, wykonując taki zabieg jak na przykład lip flip, czyli wywinięcie wargi górnej, albo niwelując zmarszczki kodu kreskowego, ale najczęściej te usta określane jako zbotoksowane są oczywiście poddane zabiegowi wypełniania kwasem hialuronowym, modelowania wypełniaczem, a nie toksyną botulinową. Toksyna To tak naprawdę jest proszek. Objętościowo tego proszku jest bardzo mało. Ten proszek przygotowuje się przed podaniem, mówimy rekonstytuuje w soli fizjologicznej. Bezpośrednio po podaniu mogą tutaj występować takie grudki, zgrubienia, które schodzą po kilku minutach, natomiast toksyna oczywiście nie jest wypełniaczem i tam, gdzie wypełniacz jest potrzebny, tam go stosujemy, a tam, gdzie mamy do czynienia z nadaktywnością mięśniową powodującą zmarszczki mimiczne, tam stosujemy toksynę botulinową. Mam nadzieję, że rozwiałem kilka Twoich wątpliwości odnośnie zabiegu z botoksem. Jeśli dalej masz jakieś pytania, zadaj te pytania w komentarzu. Zachęcam Cię do polubienia tego filmu, subskrybowania tego kanału. Napisz mi również, o czym miałbym nagrać kolejne filmy. Dziękuję i do zobaczenia.